Gorączka 30 w cieniu, a my jutro rozpoczynamy 30-dniowe wyzwanie. O 20 będę mówił o tym na grupie Start 7 Play i tam będę Ci mówił, jak w ciągu 30 dni poprowadzimy każdego, kto będzie gotowy, na 20 tysięcy złotych, tak? Czyli 30 dni będziemy robić proste rzeczy, kopiuj wklej, takie, które u mnie działają od lat, tak? Dostaniesz po prostu gotowy schemat działania i w ciągu 30, po 30 dniach z tego działania, gdzie tak naprawdę, trochę zdradzę, 90% pracy będzie po mojej stronie, ty odbierzesz rachunek, taki czek, można powiedzieć nie rachunek, tylko prowizję, tak, na poziomie 20 tysięcy złotych. Także zapraszam Cię serdecznie na to spotkanie króciutkie, to będzie taki wstęp, gdzie powiem Ci, jak będziemy to wszystko robić, bo zasada jest prosta, tak? Jeśli chcemy mieć to, co mają wszyscy, powinniśmy robić to, co robią wszyscy. Co dzisiaj wszyscy robią? No wszyscy są dzisiaj na wakacjach. Jeśli chcesz mieć to, co mają wszyscy, czyli tak naprawdę większość co ma? No, roboty, której nie lubi, szefa, którego nie lubi, tak? I po prostu żyją od wakacji do wakacji, tak? Jeśli chcesz mieć inaczej, no to trzeba zrobić coś innego, czyli między innymi zacząć inaczej. A inaczej to jest to, żeby w wakacje właśnie zarobić pieniądze, a nie wydać. Także zapraszam Cię serdecznie. Do zobaczenia. Cześć, cześć.